Witam Was bardzo serdecznie. W tym oto filmiku pokażę Wam, jak wykonać taką oto tapetę w programie Cinema4D. Przechodzimy do pliku załączonego w opisie. Klikamy MoGraph, MoText, ustawiamy własny tekst. Szerokość ustawiamy w tym okienku i ustawiamy czcionkę. Możemy dowolnie modyfikować napis, tak jak i nim sterować. Klikamy MoGraph, MoText, dodajmy kolejny tekst, ustawiamy szerokość, tak jak i czcionkę. Przesuwamy napis, obracamy nim i tak wygląda oto nasza tapeta. Aby zmienić kolory, klikamy MoText, następnie literkę C i zaznaczamy wszystkie plusy. Przesuwamy materiał na dane literki. Aby stworzyć nowy materiał, klikamy dwa razy lewym przyciskiem myszy na to oto pole, wybieramy materiał, ustawiamy kolor, następnie reflection na 20%. Przesuwamy na ten napis i renderujemy. Tak wygląda oto nasza tapeta. Aby ją zapisać, klikamy tą ikonkę, Save, wybieramy miejsce zapisu, ustawiamy nazwę i format PNG. Klikamy tą ikonkę Zamykamy wszystko. Tak wygląda nasza tapeta. Dziękuję za oglądanie filmiku. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Siemka.